Jaka jest twoja biblioteka?
Książkowa.
W bibliotece można znaleźć dużo książek. Jest duża. No, Julian.
Taka pełna wspomnień, bo tam na przykład znalazłam jedną z licznych koleżanek. Taka z pasją też mi się wydaje i taka z wyobraźnią, bo dzięki książkom bardziej rozwijam swoją wyobraźnię i mogę wymyślić coraz większe książki, których pewnie i tak nigdy nie opublikuję.
Jaka jest twoja biblioteka?
Fajna. Ciekawa.
Biblioteka kojarzy mi się z moim ulubionym miejscem, bo lubię czytać tam książki i pachnie tam zawsze ładnie.
Z możliwością czytania i ciszą, Konrad.
Z czytaniem, Gabriel. Cisza i spokój, Bruno.
Moja biblioteka jest duża, fajna, dużo książek fajnych jest. Polecam iść do biblioteki czytać książki. Wład.
Nasza biblioteka jest duża, możemy w niej znaleźć bardzo dużo bardzo ciekawych książek. Jest bardzo miła obsługa, miłe panie. Franek.
Moim zdaniem biblioteka to jest miejsce na czytanie i na spokoju, bo jest bardzo cicho tam i są tyle książki do wyboru i jest dobry czas na spędzanie, czytanie książki, moim zdaniem.
Jaka jest twoja biblioteka?
Jest najwspanialsza na świecie.
Jaka jest twoja biblioteka?
Najlepsza.